Dzień dobry, witam Was serdecznie, słuchajcie, w sobotę. Pierwszy nasz dzień w komplecie po powrocie Łukasza. Więc słuchajcie, wybywamy. Zjedliśmy śniadanie i idziemy do naszego lasu. Najpierw pójdziemy do wody, <laughs> najpierw pójdziemy do sklepu po wodę, to chciałam powiedzieć. Także tutaj do naszego, tak bliziutko, mamy 5 minut, zajdziemy po picie. No i idziemy do lasu. Nie wiem gdzie, bo Łukasz organizuje tą wycieczkę. Mówi, że idziemy do miejsca, gdzie będzie trzeba dużo chodzić po górkach, tak?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Widzicie, ja taka zmęczona po wczoraj. Nie, dawaj dzisiaj jeszcze po górach. <laughs> Na szczęście tu nie ma takich gór. Dobra, <laughs> żeby wiecie. Dobra, zobaczymy, gdzie nas Łukasz zabierze. Zabieramy Was ze sobą. I tak, i spędzimy dzień dzisiaj na łonie natury. Słuchajcie, nagrywam, ale nic nie widzę. Chciałam Wam pokazać, bo idziemy tutaj, wyszliśmy w taką ładną uliczkę. Są strasznie ładne te domy, nie?
Na pewno dobrze nagrywasz, bo ten obiektyw jest pod takim kątem, że jest w stronę barku.
Strasznie mi się podobają. Nie, dobrze, bo tyle to widzę. Jezu, tak świeci słońce, tyle to widzę. Widzę jakieś kółko, które może być moją głową. <laughs> I widzę moją bluzę. A słuchajcie, ja sobie mam bluzę z H&M-u i dresy z H&M-u. Także dzisiaj sponsoruje <laughs> mój strój firma H&M.
Mogła to by być ich reklama.
<laughs> Mogłaby być ich reklama, ale nie jest. No, także tak sobie idziemy. W tle możecie zobaczyć te ładne domki. Ładniejsze są teraz po stronie Łukasza, więc ja się może w tą stronę przejdę, a Łukasz przejdzie w drugą. Chociaż ja nie wiem, co ty się dalej ukrywasz, czy co?
Nie no, idę.
<laughs> Dobra.
Po prostu.
Słuchajcie, możliwe, że będziemy mieli dla was niespodziankę. Łukasz tak wstępnie się zgodził, ale jeszcze zobaczymy, czy faktycznie dojdzie do tego filmu.
Aha.
No i może <laughs> nagramy razem film.
O, <laughs> ja żartuję.
Nie no.
<laughs>
<laughs> I tak, także może nagramy. Łukasz, czy my dobrze idziemy? Bo to jest jakaś ślepa uliczka, koniec gry.
Patrz, jak tutaj jest fajnie. Właśnie i odchodzi, że tutaj te uliczki już nie wychodzą nigdzie.
No ale gdzie my teraz idziemy? O Jezu, chodnik.
Prawa jest ślepa całkiem, a lewa wychodzi do naszego parku. I jest super.
Lewa do...
I chciałem tutaj mieszkać.
Idziemy w lewo, tak? Tu jest super, no naprawdę. Zaraz zobaczycie za moimi plecami, bo nie chcę tak nagrywać, wiecie, bezpośrednio domów, ale... O, tak oto wygląda. I tam, tak jak Łukasz mówi, tam z tyłu za mną jest ślepa uliczka, a przede mną jest tak jakby też wygląda jak ślepa, ale tu jest gdzieś przejście do parku, Łukasz, na pewno?
Tak, tutaj po lewej, po prawej.
Bo tu stoi jakiś... Aha. Ja i tędy oni sobie wychodzą do naszego parku.
No, tutaj masz.
Znaczy parku, do naszego lasu w zasadzie, tylko że z innej strony. A ja, no faktycznie. Zobaczcie, pokażę wam. Taka dróżka jest z bramką. Nie wiem, co pokazuje, ale chyba pokazuje. <laughs> Nic nie widzę, tak jest. Nie dość, że słońce świeci, to jeszcze w tych okularach. Dobra, kończę i odezwę się, jak już będziemy się gdzieś tam wspinać.
I want you to call me. You know that I fall In for you. I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just won't do. But honey, please, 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 let me do it right. Oh yeah, I wanna do it right.
Słuchajcie, cały czas odkąd tu mieszkamy, a mieszkamy już rok, zastanawiamy się, co to może być ta konstrukcja. To jest tutaj na tej górze, ja przed chwilą stąd wam pokazałam widok, właśnie stałam tam na tym podejście. I słuchajcie, co Łukasz zauważył, to zobaczcie, przyjrzyjcie się jeszcze raz temu. I faktycznie Łukasz może mieć rację, bo nie ma żadnej informacji na internecie, co to może być. Słuchajcie, tak, tutaj widzicie, są takie trzy. Raz, dwa, trzy. I tu jest cały ten. I tutaj idąc po drugiej stronie, znowu jest takie raz, dwa, trzy, a tu, zobaczcie, wygląda to jak pazur.
To całe wygląda
Taki drewniany, tak, a to całe wygląda, słuchaj, a to tak jakby były, tak, a to tak jakby były skrzydła, z jednej i z drugiej strony jest to symetrycznie.
jak szpon.
To wygląda jak szpon, dokładnie, to drewniane. I tak nam to wygląda, że mógł to być jakiś taki konstrukcja takiego wielkiego ptaka, ale o co chodzi? Czy to jakieś takie okultystyczne, wiecie, sprawy tu się odbywały na górze? Tu jest ogromna góra, tak jak widzicie, jest szczyt i po prostu widać jest całe miasto.
Ale popatrz na środku, patrz jak jest wyłożony ten podest.
I byłoby go widać
Na środku jest takie kółko jakby ciekawe, czy tu czegoś nie odprawiali po prostu jakiś swoich.
wszędzie. No. Tak. Na środku jest kółko, dokładnie. O teraz, tu to jest chyba, ono jest chyba takie ciemne, bo tu ja podejrzewam, że tu ogniska teraz uprawiają. Albo uprawiali, ale o. I tak, Łukasz, i zobacz, że tu są takie symetryczne te pasy odchodzą też. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Takie coś na kształt słońca. A nie wiem, czy te popękania też nie mają znaczenia. I Łukasz chyba mają, bo to chyba nie są popękania takie naturalne. O to wszystko, zobaczcie.
Problem w tym, że tutaj w ogóle
Problem w tym, że nie ma żadnej informacji. To jest tak na szczycie.
tu jest jeszcze jedna taka instalacja w jakieś 30 metrów stąd.
Tak? To jest działo, tak.
No dlaczego to jest? To jest taki wymurowany obszar, kurczę, i okazuje się, że tam stało działo przeciwlotnicze podczas II wojny światowej. A skąd się o tym dowiedziałem?
A to?
Z aplikacji Pokémon Go.
Z Pokémon Go, słuchajcie, tak, nic nie mogliśmy na internecie z Pokémon. Łukasz, zobacz na te, słyszysz?
A tutaj jest jakiś, w tym miejscu jest jakiś trener w aplikacji, można zdobyć super Pokemona, ale nie jest napisane, co tu było.
Zobacz. Ale nie, co to <laughs> Pokémon nas nie interesuje teraz, ale zobacz ten, bo nie szukamy teraz, nie o to mi chodziło. <laughs> Zobacz, te wyżłobienia mi się wydaje, że to nie jest naturalne zrobione. To wszystko, zobacz, to jest za głębokie, tu jest głębokie, tu jest płytsze. I pokażę ci, jak to na kamerze wygląda. Na kamerze to wygląda, jakby to było wyryte po prostu, to nie naturalne.
No nie wiem, co to było.
No, ciekawe, słuchajcie, ciekawe. Jak się coś dowiemy kiedyś, to wam dam znać, jeżeli was to interesuje, w ogóle kogokolwiek. <laughs> Nas tak, bo za każdym razem jak tu idziemy, to się zastanawiamy, co to mogło być.
Flagma.
No, Łukasz złapał Pokemona. Dobra, kończymy, idziemy stąd, bo ja już widzę, że to w złym kierunku zaczyna i zaraz będziemy za Pokemonami latać.
Nie żebym w to grał, ale...
Nie, no nie gra w to Łukasz, ale faktycznie wciąga to, wiecie, wciąga.
Kiedyś sobie pół roku temu zainstalowałem to po raz pierwszy.
Nie? Tak.
A ta aplikacja ma już chyba z 10 lat.
A ile to już jest, no. Po raz pierwszy i ze mną nigdy nie grałeś.
Przeszedłem się po tej górce tutaj.
No, chyba kiedyś tu sam szedłeś, tak?
I no tak, i okazało się, że
No. Całe szczęście, słuchajcie.
fajne lokalizacje to pokazuje.
Czy ja nagrywam? Nagrywam. Jezu, wiecie co, tak się boję, czy ja nagrywam, bo <laughs> już chyba z trzy filmy w różnych vlogach nie nacisnęłam na przycisku nagrywaj i się nagadałam, się napokazywałam, paczkę otworzyłam, zresztą to wam mówiłam na jednym vlogu i się nie nagrało nic i się tylko wkurzyłam. Dobra, idziemy dalej sobie o taką dróżką. Ja nie wiem, gdzie my idziemy, bo Łukasz dalej mi nie powiedział. O, takim zielonym, czy coś tam jest widać? Powinno być. Takim zielonym, zielonym gajem.
Gajem.
I want you to know that I'll always be by your side.
Uważaj, bo Aga, są jeżyny w trawie wplątane.
Słuchajcie, już się zaczyna. Łukasz chce mnie zabić ogólnie, patrz.
Bo jak wyrżniesz, to
Matko, no zobaczcie, gdzie on mnie prowadzi, no. Jakieś krzaki, dziury. <laughs> Łukasz, poczekaj, tu jest jakiś wąwóz. Co ty, gdzie my idziemy? Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
chodź, to
Patrzcie, jaki wąwóz. No czekaj, bo ja muszę zvlogować. To są rzeczy ważne i ważniejsze.
jeżeli stoisz, to nie będzie cię.
<laughs> Ważniejsze jest vlogowanie. Jak się zgubię, to przyjdziesz po mnie. Aaa! Dostałam w twarz. Jezus Maria.
Dobra, idziemy tędy. O.
O wow.
Idziemy.
O wow. O wow. No tam bym nie chciała spaść.
Czy ja wiem?
Zobaczcie.
Chodź, będzie lepiej.
Ała, ała, Łukasz, coś mnie gryzie. Coś mnie gryzie.
No, trawa sucha.
O, no dobra.
Gryzie w kostkę.
Patrzcie, jaki ten. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Na pewno, to jest bardzo, bardzo w dole. A tam jest bardzo, bardzo duży widok miasta.
Teraz idź pierwsza i nagrywaj jak chcesz, to coś będzie przed tobą.
To co przede mną?
No.
Dobra, no to słuchajcie, obracam się. Boję się. Tak? Dobra.
No nic, po prostu.
<laughs> Łukasz woła, to idziemy. No już mi zniknął z pola widzenia, już nie jest dobrze. Jesteś? <laughs> No, krzaki, krzaki. Krzaki, krzaki. Czekajcie. O matko, o matko. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Czekajcie, bo ja tak patrzę, co nagrywać. Tu mi kij jeszcze stoi przede mną, bo mam citika nakręconego. O Jezu, tu muszę patrzeć pod nogi, bo kamienie. O, jakie to jest ładne, zobaczcie. <gasps> Strasznie ładne. Dobra, nie zwiedzam, bo patrzcie, już mi uciekł.
O, tu jak ładnie też, patrzcie. No to są przepiękne te tereny. Tylko tak wiecie, nie ma czasu chodzić. Łukasz, poczekaj, bo mnie nie ma. Gdzie jesteś?
Nie bój się.
Jezu, dobra, bo ja tu stanęłam tak na długo. No i co? To?
Idź przed siebie po prostu teraz.
Teraz? Tak?
<laughs> No.
Już? Mi tu się podobało. O matko! A, czekajcie. Ale gdzie?
No przed siebie, ścieżką.
Poczekaj, bo się zahaczyłam. Zahapczyłam. Idziemy, patrzcie, jakie krzaki. Normalnie się przedzieramy jak...
O! Jagody, ale przypuszczam, że to są te, po których będziesz musiała mnie targać do domu, więc
Nie jedz. <laughs> No nie, to nie jedz. Patrzcie, jakie te wąwozy.
musimy przejść tam.
Żartujesz.
Nie, idź po prostu przed siebie.
Ale mam to nagrywać dalej?
Nagrywaj sobie jak chcesz.
No ale nie, bo ty mówiłeś, że mam nagrywać, co będzie przede mną.
No nie, no idź, krzaki, no.
Krzaki, dobra. Ja, dobra. O, matko, no Łukasz.
No bo jak, kurczę, no wiesz, zarosło trochę. Ale nieznacznie. Widać, że ludzie tędy chodzą przez cały czas, bo...
O matko, o matko.
Dobra, ja idę pierwszy.
No to idź może, bo tu jest z góry. Słuchajcie, to... Rączka.
Rączka.
No, podaj. <laughs> Żałujcie, że wy nie widzicie tego, jak ja idę.
Wiesz, to nie musisz tak iść, bo to spowoduje się wywalić. Idź tak normalnie. Tylko...
Ja nie, bo ja się ślizgam po kamieniach.
Patrz, stań sobie tak. I tak.
Poczekaj. No.
No.
I <laughs> siup. Jezu, ja to jestem taka pokraka, że to jest koniec. Się nie nadaje na takie wycieczki. <laughs> Ale lubię. Będę chodzić.
Ale grube te jeżyny, zobacz.
No, ale...
Stare krzaki.
Dobra, idziemy dalej, słuchajcie, ja się wyłączam i skupiam się na tym, co się tu dzieje wokoło. Jak coś będzie, to wam pokażę.
It's not something I'll take for granted, but I sure hope you want me in your life. 'Cause I don't wanna miss a thing.
No, słuchajcie, przystanek mały, Łukasz sobie otwiera piwko. Ja też mam małe, sobie kupiłam, także, ale ja to później gdzieś tak się ustatkujemy, <laughs> usiądziemy czy coś. I sytuacja jest taka, rozebrałam się, bo jest taki upał, że masakra. I sytuacja jest taka, do tego dążę, że tam jest zarośnięte i nie przejdziemy, więc słuchajcie, musimy przejść to naokoło. Łukasz wie jak, więc będziemy szli, tak jak mówi Łukasz, ale ogólnie najpierw to musimy wyjść tam na samą górę z powrotem. Także będziemy się teraz wspinać znowu z powrotem pod górę. No niestety. Zarosło, Łukasz bardzo dawno tam nie był. Znaczy bardzo dawno temu tam był, może tak. <laughs> Tak zabrzmiało, jakbyś tam chodził <laughs> co tydzień. No, bardzo dawno tam był, no i wszystko pozarastało, no i tak to wygląda. Także słuchajcie, idziemy, wracamy pod samą górę, wspinamy się. Tak?
3, 2, 1, start.
Tak, 3, 2, 1, go.
Dobra, słuchajcie, wspinamy się, nie wiem, a czy my idziemy do jakiegoś konkretnego, Łukasz, punktu, czy tak, o, czy jakiś jest cel? Że coś zobaczymy, czy nie?
Musimy dojść do tego miejsca, kiedy ja gdzie byłem wcześniej.
No i tam coś będzie, czy nic? Czy po prostu...
I nie byłem dalej, więc chcę pójść dalej.
Aha, czyli my nie dążymy do niczego konkretnego, tak?
<laughs>
Uff, tu te skałki ładne. To mam wcześniej nagrałam, super to jest, mi się podoba strasznie.
Dobra, to już będzie zaraz.
Ja nie mogę, zero kondycji w ogóle, ale słuchajcie, jaka ma być kondycja, jak ja ostatnie 2 tygodnie przeleżałam w łóżku z zębem, znaczy z brakiem zęba, z dziurą. <laughs> To ruchu zero praktycznie. Więc teraz już o górka, ja zasapana. Tak wygląda w kamerze, ale to jest naprawdę spora górka była. Jeszcze spora przed nami. Także nie mogę mówić, więc się rozłączam i widzimy się. Widzimy się już z tego może miejsca docelowego, chyba że znowu coś po drodze nam przeszkodzi, żeby tam dojść.
Oh yeah, don't wanna miss a thing. Oh, every night I have this dream that I stand right before you. Mm-hmm.
Przysiedliśmy sobie na chwilkę na takim o, na drewienku, a tam z tyłu są jeszcze takie te, co szliśmy po tym. Nie wiem, co to jest. No, w każdym razie przepiękny jest znowu otoczenie, gąszcz, krzaki, sama natura i słuchajcie, nie ma ludzi. Mam nadzieję, że słychać, bo wieje, nie wiem, czy będzie słychać, zobaczę, bo jeszcze nie nagrywałam tak w wietrze takim dużym. Także tak, przysiedliśmy na chwilkę odpocząć, napić się wody i idziemy dalej. Idąc tym takim dziwnym tym, co przypomina, jakby tu miał być kiedyś tor narciarski, znaleźliśmy, słuchajcie, taką ogromną plandekę. I Łukasz patrzy, co to jest, bo tam jest jakiś napis na niej i próbuje, nie wiem, czy łapie w ogóle Łukasza, czy nie, i próbuje ten napis odczytać, co to jest w ogóle. Nie mamy pojęcia, trzeba jakąś historię, ale już próbowaliśmy znaleźć, co to jest to, no.
Jest G, F, F, I, E.
No to trzeba to wpisać w Google.
Ale to jest ogromne, monstrualne.
Ogromna, no. Ogromna plandeka. Nie wiadomo, co to jest, co to z czego.
To może pytanie, czy ktoś tutaj wywalił po prostu jako śmieć.
Zobaczcie.
Czy tutaj to była element instalacji.
A to jakby to ktoś tu przyniósł, żeby to wywalić, jak to jest takie ciężkie i w takim miejscu.
Właśnie nie wydaje mi się, bo to waży, przypuszczam, ze 2 tony.
No i w takim miejscu to autem nie dojedziesz przecież, bo patrz, myśmy przyszli z tamtej góry, o tam jest cała taka góra tego wszystkiego, a tutaj już są krzaczki i tam jakaś dróżka.
No. Ale czemu ktoś to zniszczył? Przecież to jest...
<clears throat> Nie wiem.
Tam obok, po twojej prawej właśnie była taka rynna też włożona i mieli bobsleigh tor, kurde, bobsleigh.
Tak jakby był tor narciarski jest. No. No tak, jakiś tor taki bobslejowy, a tu zobaczcie, tu są jeszcze, oprócz tego, że są te takie z tymi włoskami, po czym bardzo przyjemnie się chodzi, to tutaj jeszcze, o tu, nie wiem, czy dobrze pokazuję, chyba tak, są takie, widzicie, same te, sam metal już spalony, bez tych włosków.
Tu, tam jest tego wiele.
Tak, tu, tam, wszędzie, no.
Dookoła.
Tak, ogólnie poszliśmy właśnie tym torem, bo nigdy tędy nie szliśmy. O, ale jasno, słoneczko. Nigdy tędy nie szliśmy i ciekawe, co to jest. Jeżeli ktoś wie i się z was orientuje, na co to mu wygląda, to co?
Idź, bo taki Ogromny bąk latał. No chyba był szerszej nawet.
Ja tam piwo twoje zostawiłam.
Ja wiem, ale po prostu przechodź, żeby nie stać przy nim.
Masz? Aha. No to orientuj mnie, bo ja się boję. No i jeżeli ktoś wie, co to może być, słuchajcie, się orientuje, czy to faktycznie był jakiś tor saneczkowy, ale chyba ten narciarski, ale chyba tak, bo i stoją lampy i tak dalej, oświetlenia jest dużo.
Stok taki igielitowy.
Taki stok, tak jak no Łukasz mówi.
Mhm. Patrz.
Dajcie znać, bo może się ktoś z tym spotkał, albo nie wiem, pracował kiedyś przy czymś takim, jakiś facet, to napiszcie mi, co to mogło być.
Następna plandeka.
A i tam następna plandeka, co? A my idziemy, słuchajcie, sobie dalej.
Tutaj nawet jest to podpiwniczone było. Zobacz.
Aha, tu coś...
Wykładzina. Nie.
Jezus, jak mnie wystraszyli. Jakieś głupki na górze. Ja myślałam, że to kura, jak kogut jakiś.
Ja też. Popatrz.
Skąd tu kogut? O, i tu kolejna plandeka.
<laughs> Wykładziny tam są.
Tak, i tam o, Łukasz pokazuje wykładzinę. Nie wiem, co pokazuje. Chyba pokazuje coś. Jakie głupki, no, jak się wytarli. Ale mnie ten...
Zew natury poczuł.
O, się wystraszyłam. Poczuł zew natury. Nie, chyba specjalnie chciał nas przestraszyć, bo widział.
Dobra.
Złośliwiec. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Łukasz znalazł tutaj jeszcze takie, co to jest, betonowe? Nie, takie nie wiadomo co.
Nie, no to jest plastik. Pianka to może była kiedyś, ale już
No i zobaczcie, z napisem jakimś ring, coś tam, slope, slope. Czy slope to jest nachylenie, czyli zadzwoń coś tam, ale kiedy co? Kiedy nachylenie?
nie mam pojęcia, co tu mogło być.
Nie wiem. Także takie coś.
And you take my hand and let me get close to your heart. Why don't you show me how it feels when a dream comes true? I won't cheat.
I zobaczcie, kolejny element tej zagadki, <laughs> który może pomóc w jej rozwiązaniu. Co to tu się działo? To jeszcze takie, o, metalowe konstrukcje, które Łukasz mówi, że było obłożone drewnem.
Tutaj widać jeszcze te deski, wszystko to spłonęło.
Tak, i było spalone po prostu. Także takie jeszcze o tu i z tamtej strony też. No przedziwna sprawa. Łukasz doszedł do tego, co to prawdopodobnie było.
Raczej na pewno.
Więc mów, bo ja nie wiem, że tor.
To był tor do snowboardu. Taki pump track do wykonywania akrobacji po bokach, bo to wszystko, można to zauważyć w tym miejscu, te ścianki były wyprowadzone w górę i to wszystko było pokryte tym igielitem.
Tu. A, no i widź, no.
A na dole, po tej stronie, były właśnie takie hopki, gdzie też może...
Tak. Takie tak.
Dlaczego to wszystko jest rozwalone?
Dlaczego to jest rozwalone? No słuchajcie, więc jednak tor saneczkowy tu, ale tam gdzie szliśmy, schodziliśmy na dół, to musiały być narty po prostu.
Tam były narty, tu był snowboard, a tam jeszcze była rynna do bobsleju.
Bobsleja, no.
Na 100%. Nie nagrałaś tego, nie?
Kurczę, nie.
No kurde. A
Kurczę, słuchajcie, był taki był kompleks, my tu się wspinamy dalej pod tą górę. Taki był kompleks Zimowy, nie? Takich sportów zimowych.
Znaczy tak przypuszczam, no jak dla mnie to tylko to mogło tutaj być.
Ale z drugiej strony tu nie ma śniegu. Czyli co, jeszcze na śnieżarki jakieś musiały być.
No nie ma śniegu. Nie, nie, Aga, właśnie.
Hmm?
Stąd ten igielit, prawda?
Aha, po tym jej, no widzicie, ja się znam jak świnia na gwiazdach.
Igielit właśnie.
<laughs>
I tutaj ten igielit był odrobinę inny niż tam.
A, no tak, no inne, no tu tak, bo tu był taki płaski, a tam jest w kostkę, nie?
No.
W kratkę.
Tu był taki, tu było małe włókno, a tam były takie długie.
Gadam odwrócona tyłem do aparatu, na pewno wszystko słyszeliście.
To nic, emocje.
Emocje! <laughs> Emocje, rozwiązaliśmy roczną zagadkę.
Będę musiał poczytać coś o tym.
<laughs> Penetrując, poczytaj, penetrując o, wiecie, tak okolice. No, dobra, wyszliśmy, patrzcie na jaką górę. No nie, no w aparacie to wygląda, jakby to płasko w ogóle było. Uwierzcie mi, że nie jest płasko, jest bardzo wysoko. No, także idziemy i co, może gdzieś sobie przysiądziemy, co?
Tak, 40 stopni to tu jest.
No, strasznie, niedobrze, że te kamienie jest tak jeszcze się jakoś idzie. Dobra, <laughs> wspinamy się. To jest ta góra, na którą wyszliśmy. Tak o wygląda. Strasznie wysoko. I Łukasz znalazł, słuchajcie, co to było. I co to było? Takie centrum narciarskie, tak? I ono było, słuchajcie, wyobraźcie sobie, od 88 roku do jeszcze 2012. A wszystko było destroyed by fire, czyli no ogień, pożar.
To był największy sztuczny taki resort w Europie.
Największy sztuczny resort w Europie.
Bary, restauracje, wszystko.
Bary, restauracje były, powtarzam, bo Łukasza pewnie nie słychać, bo jest daleko, a strasznie wieje. Bary, restauracje, największy resort w Europie, słuchajcie, i wszystko spłonęło.
Ale
Ale tu spłonęło i tam nienaturalny pożar, oczywiście, że nienaturalny.
nienaturalny. Nienaturalny resort, nie ma śniegu.
Aha, <laughs> ale pożar też nienaturalny oczywiście.
Chodzi o to, że... Zobacz.
No wątpię, bo wiecie co, jeszcze chciałam powiedzieć, bo tak nie macie orientacji, bo no wiadomo, po filmie tak nie będzie.
Tu jakieś coś.
To jest oddalone od siebie, Łukasz, to nie jest tak, że tu jest jeden tor, drugi 2 metry dalej, trzeci 2 metry dalej, tylko to jest oddalone, więc zobacz, Łukasz, tutaj całe pół góry płonęło.
Może nie było zainteresowania takiego i ubezpieczyli się może kasę.
Ty, a drzewa są. No, chyba tak, bo drzewa są, więc tu powinno być pusto.
Tak, 7 lat temu to było.
To jest 7 lat temu. Gdzie drzewa takie wyrosły 7 lat temu?
Ale spójrz.
No.
Widzisz te wystające tutaj?
No. Bo się złapało.
No dokładnie.
Tak, są, bo się chyciło się od toru, ale ogólnie wygląda to, jakby ktoś poszedł i każdy ten tor po prostu pojedynczo popodpalał.
To zdążyło już. Ale z drugiej strony tu popatrz.
Jeden za drugim.
Igielit to jest...
Chodźmy. Drzewa są, to jest dziwne i to nie drzewa młodziutkie, bo widzicie.
Drzewa są. Spójrz tutaj.
Tylko że fakt, że łyse, no.
Patrz tutaj. Następny, jakieś, nie wiem co to jest, jakaś zjeżdżalna dziwna.
Tak, no to ci mówiłam, tak, że tam kolejny jakiś tor.
Tu, tam.
No ogrom tego.
Ale tu musiało być ekstra.
<clears throat> Tak, musiało być cudownie, ze względu na to, że zobaczcie, jak zjeżdżaliście.
Ja nie wiem.
Zjeżdżaliście po prostu przy takich widokach. O, i przy widoku Łukasza. <laughs> Przy takich widokach, także musiało być naprawdę super.
Tu jest nawet fotka.
Jak będą jakieś zdjęcia i ten, to no, to po prostu wam podlinkuję na dole, bo tutaj nie będzie tak widać w kamerze pewnie.
Pewnie to 7 lat temu to...
Tak.
Z telefonu, także jak coś, to wam podlinkuję, jak ktoś byłby zainteresowany.
Tu były wyciągi też, no nie?
Wyciągi, no super.
<laughs>
No i patrzcie, jeszcze 7 lat temu. To jest niesamowite. Myśmy rok temu tu przyjechali, czy jak tu przyjechaliśmy, to 6 lat nas dzieliło, żeby to zobaczyć.
Tak.
<laughs> No, także tak, pożar, pożar. No i słuchajcie, mamy zagadkę pożarów. Łukasz znalazł. Od 1 maja 2012. Tak, 12.
Tak, 12, ale to
No, słuchajcie, było kilka pożarów oddalonych od siebie w czasie, czyli pierwszy był 1 maja, potem był 20 maja, jeszcze 24 kwietnia był.
rok później, czyli w ciągu roku były,
Rok później. No dobra, ale najwięcej tych pożarów było w maju 2012 i było oddalone od siebie tak kilka dni, wiecie.
no były
Co kilka dni. Najpierw płonął ten tor, za parę dni płonął następny tor, za parę dni zapaliło się coś tam jeszcze związanego z tym.
dwa miesiące później coś innego.
Tak, 2 miesiące później coś innego się zapaliło. Także po prostu sprzątnęli ten tor. Posprzątali to tutaj i tyle.
No, patrz jak posprząta.
Przestało się opłacać czy co.
A cały syf tu został.
W sensie, żeby zamknąć, no o to mi chodzi, nie?
Tak, jasne.
Że posprzątali interes, biznes po prostu zamknęli. W taki właśnie sposób. No przykre to jest bardzo. Przykre to jest i... No i widzicie, no nie tylko w Polsce w różny sposób można zamknąć biznes i interes. <laughs> Żeby jeszcze dobrze na tym wyjść. Tutaj też to robią. Wracamy sobie już naszym laskiem do domu. Usiedliśmy na ławeczce. Posiedzieliśmy sobie chwilkę na tej naszej, co zawsze i wracamy do domu. Jest godzina jakoś pewnie 3:30. Troszkę już Łukasz zgłodniał, ja w sumie jeszcze nie po śniadaniu.
Pogódka jest idealna.
<clears throat> Pogódka jest idealna. Ale wracamy do domu, bo Łukasz mi przypomniał, że przywiózł mi od mamy nasionka tej żyworódki. I tak się napaliłam, że muszę je teraz posadzić. <laughs> Więc wracamy do domu i ja będę sadzić. Łukasz coś tam sobie zje i porobi, tak? Bo coś miałeś też zrobić, nie wiem.
Zjeść.
<laughs> Aha, tylko zjeść.
Tylko.
I słuchajcie, nie wiem, czy potem jeszcze nie wyjdziemy o 19:00, tak tylko tutaj właśnie, tak blisko. Albo tam na tą naszą ławeczkę, wiesz którą? Na tą przy polanie, nie?
No może.
No. No to jeszcze może tam później wyjdziemy. To nie wiem, czy wam też nagram, bo wydaje mi się, że ten vlog będzie strasznie długi, no ale zobaczymy. No, w każdym razie na razie wracamy do domu i będziemy sadzić. Także tak. Dobra, i zabieram się za sadzenie. To, co mam w domu, nigdzie nie byłam kupować, tylko korzystam z tego, co już mam. To 3 doniczki po kwiatkach, które mi zdechły i się nie udało <laughs> sadzenie. 2 tam rosną, jak wiecie, w 2 doniczkach rosną, bo kupiłam wtedy 5. Także, a może i 6, kurczę, muszę poszukać, ale dobra. Na razie mam te 3 i mam takie coś z Ikei. Takie to są chyba osłonki na kwiatki, ale słuchajcie, testowo zasadzę sobie też w tym. I tak jak Łukasz mówi, według instrukcji mamy, W tych małych posadzę po jednym ziarenku, natomiast w tych dużych spróbuję włożyć dwa. Ale może się to skończyć kataklizmem według tego, co Łukasz mówi, bo one się strasznie rozprzestrzeniają. No, co chciałaś powiedzieć?
No mama mi nie mówiła, jak to sadzić, ale wywnioskowałem po tym, co widziałem w tych doniczkach, że w jednej doniczce, gdzie była już jedna duża, która puściła ziarenka, z ziemi wyrastało kolejnych 5.
Aha, ja myślałam, że mama ci mówiła. Kolejnych 5. No właśnie, bo te ziarenka potem opadają z tych liści. Zobaczcie sobie, jak wygląda żyworódka. Ja też nie wiedziałam jak.
Także posadźmy po jednym, a te jak urośnie, no wiesz, no po tym jak z dwóch zaczną opadać, to to będzie gąszcz tutaj będziemy.
Ale w tych chcę dwa. W tych chcę dwa. No to o to chodzi.
Zaczną małpy skakać po jakimś czasie.
<laughs> Dobra, zaraz jeszcze ustalę to. I słuchajcie, zasadzone, posiane w zasadzie. Tak, te trzy doniczki, tu jest to, co mi rośnie, ten dziwoląg. Ten dziwoląg jest tu, a tu to po prostu ja nie wiem, tak mi to wszystko wystrzeliło, że to jest jakiś kosmos. I piękne zielone, tu jeszcze dwa, czekam na... Jak ja wam to pokazuję? Kurde, czego ja tego nie widzę? Tu. A, bo to się odbija. Tu jeszcze dwa czekam na korzonki. I idziemy dalej. I tutaj kolejne starczyło mi ziemi na te cztery doniczki, powiedzmy. No to nie są doniczki w zasadzie, ale zobaczymy, czy coś z tego będzie. Także tutaj cztery tu powsadzałam jednak po dwa nasionka, w tamtej małej po jednym. Także zobaczymy, jak mi to będzie rosło. Co to już tu już rośnie? Ty, no Łukasz! Nie, jejku, coś z ziemi zielona jakaś kulka. Zaraz ci pokażę, czemu myślałam, że już rośnie. Dobra, także
Wszyscy botanicy by się tutaj zjechali.
wszyscy botanicy świata.
Jeszcze dziś, gdyby coś takiego się stało.
Jaka bym była sławna, słuchajcie. <laughs> Jeszcze dziś. Dobra, słuchajcie, także tak to wygląda moja plantacja. Będziemy obserwować, na pewno wam będę pokazywać. Być może, zaraz ja się odwrócę. Być może jest szansa, że znalazłam mojego kwiatka życia. No, jeżeli będzie tak, jak Łukasz opisuje i tak jak opisują to w internecie, no to słuchajcie, chyba znalazłam kwiatka życia. Jeśli chodzi o moje paznokcie, no to niestety kupa taka, że po prostu to jest dramat jakiś. Już je 3 razy poprawiałam. Strasznie jest ten lakier z Barry M, nie polecam wam i dobrze pamiętałam. Dobrze pamiętałam, że miałam już jakiś z Barry M i był beznadziejny. Na szczęście te lakiery są drogie. Ja go będę używała, bo ta czerwień mi się tak strasznie podoba. I co jest najlepsze, oczywiście na stopach się super trzyma, tylko na dłoniach się nie trzyma. Normalne. Okej, kochane, uciekam na razie i nie wiem, odezwę się może później wieczorkiem, <clears throat> a jak nic się nie będzie działo i nigdzie nie pójdziemy, no to albo vlog wyjdzie mi za długi, bo zaraz zobaczę, ile mam tych plików, to wtedy odezwę się tylko z wami pożegnać. Przyszłam się z wami pożegnać. Jednak nigdzie już nie szliśmy, za to, słuchajcie, zamontowaliśmy sobie LEDy, te, które wczoraj Łukasz przywiózł z Polski i dlatego jestem tak pięknie oświetlona, tak mi się to światło podoba do nagrywania, że ja tu chyba będę już wszystkie filmy siedzone nagrywać i wszystko. <laughs> I wszystkie vlogi będą teraz nagrywane wieczorem, <laughs> żeby był ładny efekt. Nie no, żartuję, ale słuchajcie, o tak wam chciałam tylko pokazać. No, także tak to wygląda. Nie wiem też, jak to będzie wyglądało na filmie. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo kuchnia teraz wygląda przepięknie. Pokażę wam jeszcze tak z dalsza. Teraz mamy powłączane wszystkie światła, ale powiem wam, że już się zrobiło dosyć ciemno.
O, tam noga Łukasza wyszła w kadr. <laughs> Na aparacie jest jaśniej niż jest w rzeczywistości. I tak ta kuchnia teraz wygląda. No super, jest taka jasna, daje taki blask. I tak mocne są te ledy, że no coś pięknego. Mamy nową kuchnię, słuchajcie, dzisiaj. Dobra, uciekam. Do zobaczenia w następnym filmie.